Witam was bardzo serdecznie w pierwszym vlogu wakacyjnym. I w tych vlogu sobie porozmawiam o informacjach ogólnych, czyli co będę robił na wakacjach, po drugie, co będzie się działo w czasie moich wakacji i po trzecie, wszystko wam to podsumuję co jak, także lecimy z odcinkiem, a kto jest nowy na kanale, to niech zasubskrybuje kanał, da łapkę w górę i kliknie dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Także ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem wakacyjnym. Halo Adi, gdzie jest intro? Także intro. Także jak już mówiłem, w dzisiejszym vlogu wakacyjnym sobie chcę wam powiedzieć, jakie vlogi będą na kanale, czyli vlogi wakacyjne i tak dalej. Także lecimy. Po pierwsze, jutro się pojawi vlog wakacyjny o moich dawnych szkołach i do której chodzę. Czyli opowiem wam co, jak i tutaj gdzieś i może, jak się uda, to może zrobię wam live'a takiego fajnego, no jeszcze zobaczymy. Po drugie, chcę wam wyjaśnić, ojejku, chcę wam opowiedzieć, co będę robił na tych wakacjach, bo większość z was, na przykład jak Król Życia też będzie nagrywał swój trzeci sezon już vlogu wakacyjnego, także propsik. I po trzecie, ojejku, <laughs> ale myślę. I po trzecie, no będą vlogi wakacyjne i tyle chyba, nie? Także chcę, żebyście pod tym odcinkiem wbili chociaż 30 łapek, a wiem, że to jest dla was możliwe, także jeśli będzie pod tą serią dużo łapek w górę pod każdym filmikiem, to będę wam nagrywał częściej takie vlogi. I co? Trzymajcie się i do kolejnego takiego vloga na moim kanale. Pamiętajcie, już jutro się pojawi nowy vlog wakacyjny, także oczekujcie. A tymczasem ja z wami się żegnam. Trzymajcie się i do kolejnego vloga na moim kanale. Narazka.